Witajcie w drugim filmiku z gry Euro Truck Simulator dwa plus dodatek Going East Ekspansja Polska. W tym odcinku przejedziemy dość krótką trasę, dokładnie trasę z, Brn-, z Wiednia do czeskiego miasta Brno, a przejedziemy ją nietypowo, bo nie europejską ciężarówką, tylko jedną z amerykańskich ciężarówek, która jest dostępna do gry, a jest to jedna z moich ulubionych amerykańskich marek Peterbilt, a dokładnie jest to model trzysta osiemdziesiąt sześć. Jak on wygląda? Zobaczmy może na początek, przed odjazdem, jak model wygląda w środku. Tak model wygląda w środku. Tak on wygląda w środku. Nie wiem, czy ten model jest jakimś konwertem z jakiejś gry, czy jest to model robiony od zera, nie wiem. Ale model wygląda jak na, jak na swoje warunki ładnie. Jedynym mankamentem tego modelu jest to, że patrząc przez przednią szybę, wszystko widoki z przedniej szyby są nieco rozjaśnione. Jest to winą właśnie twórców, którzy tworzą amerykańskie, amerykańskie ciężarówki typu Kenworth, Peterbilt i ostatnio stworzony Freightliner, Freightliner, Freightliner dwunastka. No nic, bez zbędnej gadki, bez zbędnego gadania uruchamiam silnik i wyruszam w dość krótką trasę z Wiednia, z Wiednia do Brna, do, do czeskiego miasta Brno. No to jedziemy. A, wieziemy oczywiście trociny. Jeżeli, jeżeli pytacie o ładunek, to wieziemy dokładnie trociny, ale dokładnie co wieziemy, to zaraz wam powiem. Dokładnie wieziemy nie trociny, pomyliłem się, przepraszam, tylko wieziemy części samochodowe, dziesięć, dziesięć ton części samochodowych z firmy U P S, z firmy U P S do fi-, z firmy, z firmy D B Schenker do U P S. Oczekują nas we wtorek między godziną dwunastą dwa a szesnastą dwanaście. Za to zlecenie otrzymamy dwadzieścia trzy tysiące trzysta trzydzieści dziewięć złotych. Przejazd mamy, na przejazd mamy cztery godziny czterdzieści dwie minuty, czyli wyjeżdżamy z firmy wie-, wiedeńskiej firmy D B, z D B Schenker w Wiedniu i jedziemy do firmy U P S w Brnie, a wieziemy dwanaście ton części samochodowych. Oczywiście doradca drogowy nam nie będzie potrzebny, bo w-, jak widzicie w, w tej ciężarówce jest G P S. Także nie będziemy się po-, posługiwać tym G P S-em zamontowanym w ciężarówce Peterbilt trzysta osiemdziesiąt sześć. Peterbilt jest jedną z moich ulubionych amerykańskich ciężarówek. Drugą po... jest ciężarówka, ja lubię również amerykańskie Kenworthy i czasem Maki, ale Maki tylko i wyłącznie te z długim przodem, w stylu Peterbilt, przypominające nieco Peterbilta i Kenwortha. No nic. Wyruszamy.
Jedyne, co można się przyczepić, to dźwięk. Dźwięk jest to nieco przerobiony. Dźwięk renówki Premium Magnum, przystosowany, podrasowany trochę i przypominający dźwięk amerykańskiego, dźwięk amerykańskiego trucka. Kolejnym mankamentem, który tu widzę, jest deska, jest komputer pokładowy. Jest on w ogóle niewidoczny, ale to jest malutki mankamencik. O takich rzeczy ja bym się przyczepił się bardziej znawca amerykańskich ciężarówek. Mnie, mnie on jest niepotrzebny, ten widok. Może jednak włączę tego doradcę drogowego, będę wiedział, ile dokładnie, ile dokładnie jadę. I na którym biegu, ile mam benzyny i w ogóle. Posłuchajmy, jak ciężarówka brzmi z zewnątrz. Tego Peterbilta, którego ja tutaj mam, znajdziecie na forum Euro Truck Simulator dwa Info. Znajdziecie tam również wiele innych amerykańskich ciężarówek działających w E T S dwa. Ten Peterbilt, który ja mam, jest to model trzysta osiemdziesiąt sześć. Działa on na patchu na wersji gry jeden, jeden pięć dwa i jeden, jeden pięć dwa jeden, jeden pięć dwa jeden S, czyli, dla we-, czyli na wersji gry pudełkowej oraz wersji gry Steam. Z najnowszym patchem jeden pięć dwa jeden, jeden pięć dwa jeden S.
Zapomniałem dodać, że ten filmik ma tytuł Trochę Ameryki. Jest to związane z, tytuł jest powiązany z tym, że pokonujemy trasę Wiedeń, z Wiedeń, Austria do, do czeskiego miasta Brno amerykańską ciężarówką Peterbilt model trzysta osiemdziesiąt sześć, którą to ciężarówkę znajdziecie na forum Euro Truck Simulator dwa Info. Z tego co zauważyłem wcześniej, przed nagrywaniem tego filmiku, to w tej ciężarówce można zmienić malowanie w jeden z dostępnych przez twórcę skinów oraz wymienić w nim koła. Nic więcej nie można zrobić. Czyli tuning ogranicza się tylko i wyłącznie do zmiany malowania w jeden z dostępnych skinów oraz zmianę kół. Jedynie co bym zmienił w tej ciężar-, w tym Peterbiltu, to tak. Zmienił przednią szybę, żeby nie było, żeby widok nie był tak jasny, bo jak patrzymy z zewnątrz, jakbyśmy spojrzeli z zewnątrz, to wszystko widok jest, szyby są ciemne, jak wsiądziemy do środka, wszystko jest jasne i tak wyglądają kolory. A, zapytacie, skąd takie kolory? Te kolory są powiązane z tym, że Peterbilt ma właśnie tak zrobioną przednią szybę. Dodatkowo używam modu na realistyczne środowisko, który też znajdziecie na forum Euro Truck Simulator dwa Info.
W tym Peterbiltu zmieniłbym również oddalenie od kierownicy. Delikatnie troszeczkę przesunął drobinkę, nie tak za bardzo. I poprawił również czytelność zegarów z deski rozdzielczej oraz poprawił widoczność komputera pokładowego. No i poprawił tą przednią szybę. Zapytacie, co skłoniło mnie do jazdy taką ciężarówką? Skłonił mnie jeden filmik użytkownika kanału Wolny Kanał, który pokonuje trasę właśnie w amerykańskiej ciężarówce Freightliner, wioząc ładunek wojskowy. Ja natomiast pokonuję trasę Wiedeń-Brno, czeskie Brno, amerykańską ciężarówką Peterbilt trzysta osiemdziesiąt sześć, wioząc dwanaście ton części samochodowych. Dodatkowo wszystkich oglądających mój kanał YouTube, Lukcio, nick Lukcio dwadzieścia sześć, przepraszam za brak trzeciej części z pierwszego filmiku Z S dwa zatytułowanego Powrót za kółko i trasa z gabarytem. Niestety trzeciej części tego filmiku nie będzie, ponieważ pojawi podczas nagrywania trzeciej, trzeciej ostatniej części pierwszego filmiku z gry z trasy, z trasy Warszawa-Genewa z długim gabar-, dwunastotonowym gabarytem, zaczęły pojawiać się dosyć poważne problemy sprzęt, e, poważne problemy techniczne, w związku z czym filmik tamten składa się z dwóch, z dwóch części. Trasę, pozostałą część trasy pokonałem poza, dokończyłem poza filmikiem. No nic, skupmy się na jeździe, bo dojeżdżamy właśnie do miejsca dostarczenia naczep, towaru, czyli dwunastu ton części samochodowych. A, zapytacie, gdzie kupi, jeżeli pobierzecie ten mod Peterbilta, gdzie go możecie znaleźć do zakupu? E, mod Peter, ten ciężarówkę Peterbilt zakupicie w dużym salonie Volvo Iveco w Wiedniu. W Wiedniu. Ciężarówka zajmuje piąty slot, czyli zastępuje jedną z ciężarówek Iveco. No a ja już powolutku, powolutku dojeżdżam do miejsca rozładunku. Powiem jeszcze, na ko-, powiem jeszcze, że fajnie jeździ się amerykańską ciężarówką.
I w tym momencie zakończyłem trzeci odcinek, drugi odcinek, przepraszam, drugi odcinek z, Euro, z gry Euro Truck Simulator dwa, dwa plus dodatek Going East Ekspansja Polska, w którym, który to odcinek miał tytuł Trochę Ameryki, a pokonaliśmy w nim bardzo krótką trasę Wiedeń, Wiedeń do, z Wiednia do czeskiego miasta Brno ciężarówką Mercedes, ciężarówką Peterbilt model trzysta osiemdziesiąt sześć. Już teraz zapraszam Was na trzeci, na trzeci filmik, w którym pokonamy kolejną trasę w amerykańskiej ciężarówce Peterbilt trzysta osiemdziesiąt sześć z Brno do dokąd? To już w trzecim filmiku, na który serdecznie wszystkich zapraszam.